Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy piernik z jabłkami. Mam tutaj kostkę masła, 4 jajka, łyżeczkę sody, łyżeczkę proszku, 1,5 szklanki cukru, 3 szklanki mąki, 2 łyżki kakao i tutaj mam łyżkę przyprawy do piernika i 1,5 szklanki startych jabłek. Teraz należy ucieramy masło, dodajemy cukier i dodajemy po jajku. I całość ucieramy i będziemy dodawać pozostałe składniki. Dosypujemy mąkę, sodę z proszkiem, przyprawę do pierników i kakao oraz będziemy dokładać jabłka. I całość należy bardzo dokładnie pomieszać.
Gotową masę z ciasta piernikowego przełożymy do formy, którą mam posmarowaną tłuszczem, i piernik będziemy piekli godzinę w 170 stopniach. Później zrobimy polewę i piernik udekorujemy. Teraz przekładamy piernik do formy. Wyrównujemy powierzchnię i piernik wędruje do piekarnika na godzinę. I tak oto wygląda nasz piernik jabłkowy. I teraz mam tutaj pół rozpuszczonej czekolady. Dałam tutaj łyżkę śmietanki i czekoladę podgrzałam. I piernik gorący posmarujemy rozpuszczoną czekoladą. Jeżeli obficie lubimy, to należy całą czekoladę rozpuścić. Ja rozpuściłam pół tabliczki czekolady i dałam łyżkę śmietanki. I teraz udekorujemy według uznania. Ja posypię krojonymi migdałkami. Taki sobie zrobię paseczek. I mam takie drobne cukiereczki, taką posypkę i posypię piernik. I zostawiamy piernik do ostudzenia. Tak wygląda piernik z jabłkami.